Otwieram trzydziestą szóstą sesję Rady Miejskiej w Ińsku szóstej kadencji dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego. W naszym przypadku ustawowy skład Rady Radnych wynosi piętnastu radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że radnych jest obecnych jedenastu, co stanowi kworum, przy którym Rada Miejska może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Witam serdecznie radnych, zaproszonych gości oraz wszystkich Państwa na sali. Witam serdecznie Pana Burmistrza Andrzeja Radziejewskiego. Dzień dobry. Pana zastępcę burmistrza Krzysztofa Palucha. Witam Panią Skarbnik Elżbietę Tomkowiak. Witam serdecznie Panią Dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, Panią Patrycję Gross.
Bo nie mam herbaty dzisiaj.
Witam dyrektora zespołu, zespołu szkół Krzysztofa Czutkowskiego.
Dzień dobry.
Witam Panią kierownik O P S-u Mariolę Hochhaus. Witam Pana Przewodniczącego Komisji, Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, Pana Janusza Grzegorzka. Witam serdecznie mieszkańca Ińska, Pana Michała Kurczyńskiego. Także witam serdecznie gości, na, sołtysów na dzisiejszej sesji, panią sołtys sołectwa Szczelino Jolantę Beskę, sołtysa sołectwa Czepek, pana Piotra Lutkiewicza, sołtysa sołectwa Studzica panią Dorotę Potrykus, sołtysa sołectwa Sperkowo panią Lidię Malec. Serdecznie jeszcze raz Państwa wszystkich witam.
Dyrektora tego
Wysoka Rado, przystępujemy obecnie do ustalenia porządku obrad dzisiejszej sesji Rady Miejskiej w Ińsku. Proponowany porządek obrad otrzymali Państwo wraz z zaproszeniem. Czy ktoś za-, chce zabrać głos w sprawie przedstawionego porządku obrad? Proszę bardzo, Pan Konieczko.
Prosiłbym o wniesienie do porządku obrad w punkcie czwartym podjęcie uchwał Rady Miejskiej w sprawie pod, podpunktu F. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na burmistrza Ińska.
Dziękuję. Proszę bardzo, czy ktoś jeszcze?
Tak, Panie Przewodniczący, ja chciałbym nie tyle zmianę do porządku, tylko chciałbym pewną, pewną sytuację wyjaśnić. Gościmy dzisiaj Panią Dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, Panią Patrycję Grosz, która niestety, tak jak na komisjach mówiłem, przepraszała, nie mogła na,
Nie te kartki.
być obecna na przedwczorajszych komisjach. Myśmy dosyć szczegółowo omówili, informacja była szczegółowa, natomiast było tam jedno pytanie, na które ja oczywiście nie byłem w stanie odpowiedzieć. Chodziło o, o przydział tych dodatkowych środków w wysokości prawie stu pięćdziesięciu milionów i ile to trafi do, do powiatu, do Powiatowego Urzędu Pracy w Stargardzie Szczecińskim i na co zostanie przeznaczone.
Nie, nie, o tym, o tym, o tym Urzędzie Miasta, wywaliłem.
Pani dyrektor jest dzisiaj obecna i oczywiście na te pytanie i na pewno inne chętnie odpowie. I chciałbym, żeby, ponieważ nie mamy takiego porządku w punkcie obrad, żeby albo wprowadzić taki porządek, albo uznać, że informacje w punkcie drugim informacji burmistrza działalności międzysesyjnej, ponieważ i tak tam krótką informację bym przedstawiał o Bo trzynastego maja odbyło się posiedzenie Powiatowej Rady Zatrudnienia, na której między innymi omawiane były właśnie zmiany. Pani dyrektor przedstawiała zmiany, które dotkną, że tak powiem, jeśli dotknęły Powiatowy Urząd Pracy, zmiany w ustawie, na podstawie których Powiatowy Urząd Pracy działa. I myślę, że, że w ramach tego punktu byśmy może poprosili panią dyrektor o krótką informację i odpowiedź na pytanie, jeżeli to jest możliwe. I także w ramach wyjaśnień, ponieważ na komisjach ustaliliśmy, że wprowadzimy dodatkowy punkt zmiany do, do naszej uchwały dotyczącej, dotyczącej programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi, ale ponieważ no, tego czasu trochę mieliśmy tutaj mało w komisji i są pewne wątpliwości, czy zmiany, które chciałem zaproponować, nie zostaną zakwestionowane przez wojewodę, w związku z tym jednak tę uchwałę chciałbym wprowadzić miesiąc, za miesiąc, kiedy będzie sesja w miesiącu czerwcu. Także nie mimo tego, że mówiłem, że na komisjach zaproponuję wprowadzenie tej uchwały, to wycofuję się z tego, czyli nie ma, nie, nie, nie proponuję tutaj wprowadzenia tej nowej uchwały, natomiast prosiłbym, żeby pani dyrektor mogła teraz w, tym, w ramach tego punktu drugiego poinformować nas na temat działalności, yy, zmian, jakie, jakie dotkną tutaj między innymi naszą gminę, zmian w funkcjonowaniu Powiatowego Urzędu Pracy, ewentualnie tych dodatkowych środków i inne pytania, myślę, jeżeli radni mieli.
Dziękuję panu burmistrzowi.
Żeby pani dyrektor po prostu nie trzymać dowolnych wniosków, bo to może trochę potrwać kilka godzin. Nie?
Mhm. W związku ze zgłoszonymi propozycjami musimy je przegłosować. Pierwszą propozycję przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, która dotyczyła wprowadzenia w punkcie czwartym podpunktu F yy, wprowadzenia projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na burmistrza Ińska. Kto jest z Państwa za wnioskiem pana przewodniczącego Skonieczki, proszę o podniesienie ręki. Yy, dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Wniosek został przyjęty. Kto jest za propozycją drugi wniosek pana burmistrza, aby w punkcie drugim informacja burmistrza z działalności międzysesyjnej oraz realizacji wniosków złożonych na poprzednich posiedzeniach mogła w tym punkcie zabrać głos pani dyrektor Urzędu Pracy. Kto jest z Państwa radnych za tym wnioskiem, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Został, wniosek został przyjęty. Stwierdzam, że w dniu dzisiejszym porządek obrad roz-, został rozszerzony. W punkcie drugim informacja burmistrza z działalności międzysesyjnej będzie mogła zabrać głos pani dyrektor Urzędu Pracy i w punkcie czwartym podpunkt F podjęcia uchwały w sprawie, y, w sprawie sk-, rozstrzygnięcia skargi na burmistrza Ińska. Wysoka Rado, przystępujemy obecnie do Punktu pierwszego C porządku obrad, przyjęcia protokołu Rady Miejskiej odbytej trzydziestego szóstego, protokół trzydziestej szóstej sesji Rady Miejskiej odbytej w dniu dwudziestego siódmego marca był sporządzony, włożony w biurze Rady Miejskiej. Nikt z radnych nie wniósł uwag co do protokołu. Protokołu. Proszę o przyjęcie protokołu bez odczytywania. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna. Panie Włodku, to wstrzymujący głos był, czy jedna osoba się wstrzymała?
Tak.
Dziękuję. Protokół na podstawie głosowania stwierdzam, że został przyjęty. Także przystępujemy obecnie do punktu drugiego. Informacje burmistrza z działalności międzysesyjnej oraz realizacji wniosków złożonych na poprzednich posiedzeniach. Prosiłbym teraz może o zabranie głosu panią dyrektor. Ja z pani dyrektor przedstawiłem, jakie ja miałem tam wczoraj pytania. Tutaj do pana burmistrza składałem właśnie. Chodziło mi o te środki, jak zostały rozdysponowane i co tam do ministerstwa poszło, jak, w jakich tam one kierunkach będą wykorzystane przez Nowy Urząd Pracy. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam Państwa jeszcze raz. Przepraszam za ten poniedziałek. Natomiast e, odnośnie tego pytania, sto pięćdziesiąt milionów, o którym Państwo mówicie, to jest rezerwa ministra, która jest przeznaczona w tym roku na e, nowe formy. dwudziestego siódmego maja, czyli za tydzień we wtorek, wchodzi nowelizacja ustawy o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy. Ona dosyć mocno zmienia pracę urzędu i tego, w jaki sposób będziemy funkcjonowali i co będziemy robili z osobami bezrobotnymi, jakie możliwości będą miały również osoby bezrobotne. To nie jest tak, że te pieniądze zostały rozdysponowane gdzieś z klucza i już wiemy, do ile one, w jakiej kwocie wpłyną do naszego powiatu i ile będzie na poszczególne instrumenty. Otóż, tak jak mówię, ustawa wchodzi w życie dopiero dwudziestego siódmego maja. Nie ma jeszcze uchwalonych do niej rozporządzeń, tak więc żadnych aktów wykonawczych na poszczególne instrumenty w pierwszej kolejności. Natomiast już nabory wniosków zostały uruchomione. Pierwszy nabór, mm, upływa dzisiaj termin składania wniosków na program e, Aktywizacja i Integracja. Jest to program, który będzie skierowany dla osób najbardziej odsuniętych od e, rynku pracy, bo proszę Państwa, e, w tej chwili do końca roku Powiatowy Urząd Pracy, każdy Powiatowy Urząd Pracy w całej Polsce będzie musiał wszystkie osoby bezrobotne, które będą zarejestrowane w Urzędzie Pracy, te, które już są zarejestrowane i te nowo rejestrujące się, określić dla nich profil pomocy. To będą trzy profile, każda z osób będzie do takiego profilu zakwalifikowana. Ze względu na to, jaki profil pomocy będzie przypisany do tej osoby, taka pomoc będzie też mogła być udzielana. Pierwszy profil to będą osoby bardzo aktywne na rynku pracy, dla których nie będzie innej pomocy ze strony urzędu, jak pośrednictwo pracy, czyli przedstawianie ofert, którymi dysponuje Urząd Pracy, a także ewentualnie w uzasadnionych przypadkach taki jest zapis, Będą te osoby korzystać z wybranych instrumentów z ustawy. Będą to właśnie te nowe formy jak bony szkoleniowe, bony stażowe, bony na zasiedlenie, bony e, zatrudnieniowe. Będzie to świadczenie aktywizacyjne dla, dla rodziców powracających na rynek pracy. Grant na telepracę to jest również dla e, rodziców, którzy wracają na rynek pracy e, i to jest takie w zasadzie dofinansowanie dla pracodawcy, żeby móc zatrudnić w formie telepracy. Tak więc to będzie taki bardzo wąski zakres. Drugi profil to osoby e, trochę pomaga, po, które potrzebują odrobiny wsparcia, a więc doradztwo zawodowe przede wszystkim dla tych osób i tutaj już mówimy o instrumentach, czyli w tym drugim profilu, jak znajdą się osoby bezrobotne, będą mogły liczyć na instrumenty z całej ustawy, czyli dotychczasowe instrumenty szkolenia, dotacje na rozpoczęcie działalności, e, staże, roboty, prace interwencyjne. Ponieważ no, to jest nowelizacja ustawy, nie wchodzi nowa ustawa, do obecnie obowiązującej zostały dopisane nowe instrumenty. Tak więc to, co dotychczas Państwo mieliście okazję korzystać, nie zostało zabrane, zostały rozszerzone instrumenty i to, czym urząd będzie dysponował. I będzie trzeci profil osób bezrobotnych, znaczy trzeci profil pomocy, to te, które są najdalej oddalone od rynku pracy, które nie mają szans pomimo pracy urzędu nad tymi osobami trafić na rynek z różnych powodów. Z tego powodu, że mają swoje ograniczenia, z tego powodu, że nie chcą pracować, że nie chcą, nie są wystarczająco zmotywowane do tego albo nie mają wręcz potrzeb, bo o tym też musimy szczerze mówić, są osoby, które mają dziedziczone bezrobocie przez kilka pokoleń i nie mają w ogóle w sobie potrzeby. Tak więc dla tej grupy osób bezrobotnych będą dwie ścieżki. Albo będą to osoby, z którymi będzie pracował ośrodek pomocy wspólnie z urzędami pracy przy pomocy prac społecznie użytecznych, albo będą to osoby, które będą kierowane do agencji zatrudnienia i to agencje zatrudnienia będą zajmowały się aktywizacją tych osób. Tak więc to jest najważniejsza taka zmiana, e, która też wpłynie na to, że osoby z państwa gminy, z każdej gminy będą musiały stawiać się do urzędu w Stargardzie Szczecińskim. Przede wszystkim z tego powodu, że pierwsze to profilowanie odbywa się za pomocą systemu informatycznego, którym obsługujemy. Mamy go tylko i wyłącznie w siedzibie urzędu. Tak więc dwa najbliższe terminy, bo wiem, że takie pytanie też tutaj było z Państwa strony, które są wyznaczone na dwunasty, trzynasty Czerwca, a później dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego lipca. Te terminy będą jeszcze u Państwa w siedzibie tutaj, e, tak jak e, dotychczas. Natomiast na tych terminach osoby bezrobotne już będą miały wyznaczane terminy wrzesień i październik e, w Stargardzie. Bo tak jak mówię, do końca roku urząd jest zobligowany wszystkie osoby sprofilować na miejscu. Od przyszłego roku będzie to wyglądało tak, że kolejne terminy, ustawowy termin obowiązkowy, w którym osoba bezrobotna musi stawić się do Urzędu Pracy, nie przekraczać powinien stu dwudziestu dni. I my w tej chwili też już u Państwa wyznaczamy takie dalsze terminy, żeby każdy ten obowiązek dopełnił. Natomiast praca później będzie na odległość. Taką ta ustawa mm, dopuszcza możliwość, że osobiste stawiennictwo nie rzadziej niż sto dwadzieścia dni, natomiast co trzydzieści dni Urząd Pracy będzie musiał, musiał kontaktować się z każdą osobą bezrobotną za pomocą dostępnych środków komunikacji, telefonu, maila, wszelkich innych form. W ten sposób będzie to zorganizowane. I teraz na co te sto pięćdziesiąt milionów? Te sto pięćdziesiąt milionów jest właśnie na wszystkie nowe formy, które wprowadzać ma ta nowelizacja. Natomiast jest też istotna zmiana. Wszystkie te nowe formy są bardzo mocno obciążone efektywnością zatrudnieniową. Taki jest cel tej ustawy i tych wszystkich działań, aby to zatrudnienie wzrosło w jak największym stopniu. Tak więc ja, znając rynek, który, na którym pracujemy, nie, na pewno nie będę e, też wnioskowało o jakąś dużą ilość środków, bo te środki mają trafiać do przedsiębiorców po to, aby zatrudniały osoby bezrobo-, zatrudniali osoby bezrobotne. I na przykładzie chociażby tego bonu stażowego, który jest taką alternatywą do stażu obecnego, e, o ile w tej formule staż, który jest Państwu znany, wygląda tak, że wniosek składa organizator stażu, ma osobę bezrobotną na określony czas sześć bądź dwanaście miesięcy, to zatrudnienie w tej chwili było na dobrą sprawę albo przez nas wymagane z obciążeniem kary, albo w przypadku administracji, w której wiemy, że tego zatrudnienia być nie mogło, to była prośba o to, aby to zatrudnienie wzrosło. W tej chwili będą to zatrudnienia wymagane już ustawą, obciążone zwrotem środków, jeżeli nie zostanie zatrudnione. Na przykładzie bonu, bon stażowy, ta nowa forma to jest sześć miesięcy na koszt Urzędu Pracy, sześć miesięcy zatrudnienia już po stronie przedsiębiorcy. Po tych sześciu miesiącach, jeżeli przedsiębiorca dopełni tego warunku, może uzyskać premię tysiąc pięćset złotych. I tak naprawdę, proszę Państwa, przy każdym z nowych tych instrumentów jest to obciążenie, że tak powiem, ale to jest wymóg Zatrudnienia. Są to różne okresy w stosunku do różnych instrumentów, ale to są najkrócej trzy miesiące, a średnio sześć miesięcy, dwanaście miesięcy w zależności od instrumentów. Każdy pracodawca, który otrzyma jakąkolwiek pomoc ze strony Urzędu Pracy finansową czy wsparcie właśnie w postaci mm, osób bezrobotnych, po pierwsze, jeżeli będzie to pomoc finansowa, będzie stanowiła pomoc publiczną de minimis dla tego przedsiębiorcy, po drugie, będzie miał zobowiązanie do zatrudnienia po kolejnej formie. Także oczywiście my o te środki wystąpimy, bo występujemy. Mówię, dzisiaj jest pierwszy nabór, do trzydziestego maja jest ogłoszony kolejny nabór. Natomiast no, w ramach takich realiów, w których dysponujemy, w, którymi, w których działamy i, i którym wiemy, że jesteśmy w stanie pracodawców przekonać do tych nowych instrumentów. Natomiast zostało jeszcze pozostała część ustawy dotychczas działająca. Tam ministerstwo wczoraj przysłało wyjaśnienia, że nabory na pozostałe instrumenty nastąpią po pierwszego lipca. Także jak będą zatwierdzone sprawozdania półroczne z wykonania Funduszu Pracy, wtedy będziemy mogli w drugim półroczu otrzymać jeszcze dodatkowe środki. Także te sto pięćdziesiąt milionów to jest na wszystkie formy w tym roku, ale od e, drugiej połowy.
Dziękuję.
Macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Ja mam takie pytanie, pani dyrektor, czy staże na ten rok będą, dajmy na to, w całym tam, dajmy na rozmiarze, nie tam, że się promuje tylko tam młodzież.
Tak.
Chodzi mi o te takie odpowiedni wiek, bo tam jest...
Osoby, tak właśnie, to dobrze Pan zadał to pytanie, dlatego że y, artykuł czterdziesty dziewiąty w ustawie został zmieniony, całe szczęście. To jest nasza y, taka zmora, która dotychczas ograniczała wszystkich, ponieważ to tam właśnie zawarte były te kategorie osób do dwudziestego piątego roku życia, powyżej pięćdziesiątego, po odbyciu kary.
Właśnie o to mi chodzi.
Y, od wtorku ten artykuł nie będzie obowiązywał, nie ma go w takim kształcie. Przesunięto też wiek osób młodych. Nie będą to osoby do dwudziestego piątego roku życia, tylko do trzydziestego. Tylko proszę Państwa, pamiętajcie, że to, o czym mówię, to dotyczy Funduszu Pracy i rezerwy ministra. Czym innym i zupełnie innymi warunkami rządzą się środki unijne. Środki unijne to są e, założenia takie do tych grup, które są problemem w całej Europie i tak jak w tej chwili dysponujemy jeszcze pulą pieniędzy dla około czterdziestu osób po pięćdziesiątym roku życia. Na dobrą sprawę szukamy panów po pięćdziesiątym roku życia, których ja chcę wysłać na staż, tylko nie mam e, miejsc pracy. E, kto chciałby wziąć na siebie ten obowiązek? Tam przy środkach unijnych podział do dwudziestego piątego roku życia powyżej pięćdziesiątego wciąż obowiązuje, ale przy środkach Funduszu Pracy i rezerwach ministra nie będzie e, tych ograniczeń, tak więc staże chociażby, roboty publiczne, prace interwencyjne, wszystkie te instrumenty, które dotychczas działały, będą mogły być e, przeznaczone dla tych osób e, również w przedziale pomiędzy dwadzieścia pięć a pięćdziesiąt, a w tej chwili już nawet trzydzieści a pięćdziesiąt.
Aczkolwiek przy tych formach, przy robotach i przy pracach jest również obciążenie zatrudnieniem. Mówi się co najmniej o trzech miesiącach e, przy robotach, a przy pracach interwencyjnych w zależności od tego, na jaki okres zostały zatrudnione, odpowiednio sześć lub dziewięć miesięcy. Tak więc trzeba mieć też to na uwadze, że podjęcie e, tych środków będzie skutkowało też obowiązkiem zatrudnienia pod e, groźbą zwrotu środków otrzymanych z urzędu.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych ma jakieś pytanie? Proszę bardzo, pan radny Marek.
Czyli ja dobrze rozumuję, że jeżeli Urząd Gminy będzie korzystał z tych środków, także będzie musiał zatrudnić przynajmniej na trzy miesiące, tak?
Tak. Tak. W tej chwili to my tutaj z panem burmistrzem bardzo grzecznie prosimy i e, jak jest możliwość, to chociaż na tydzień, żebyśmy tą efektywność mieli, bo będzie, każdy urząd będzie rozliczany pod kątem trzech efektywności. Efektywności kosztowej, efektywności zatrudnieniowej i efektywności, e, ale to już ta trzecia odnosi się tylko i wyłącznie do zatrudnienia w Urzędzie Pracy.
Zatrudnienia.
Ile osób będzie pracowało w Urzędzie Pracy, to już jest kwestia budżetu powiatu, na ile będzie go stać. Natomiast te dwa warunki, kosztowa i efektowa, efektywnościowa, zatrudnieniowa, będzie badana w każdym urzędzie. To znaczy jakim, jak najniższym kosztem jest, mówi się o pułapie dziewięciu tysięcy. Jeżeli koszt średni na osobę aktywizowaną w powiecie będzie przekraczał te dziewięć tysięcy, czyli nie wiem, będziemy wielokrotnie puszczali tę samą osobę na staż, albo będziemy aktywizowali tylko przy pomocy instrumentów finansowych, czyli właśnie robót, prac interwencyjnych, środków na działalność, ten koszt będzie nam wzrastał, będziemy niżej oceniani, a co za tym idzie, Urząd Pracy też nie dostanie dodatkowych środków na finansowanie swojej działalności. A druga to jest właśnie ta efektywność zatrudnieniowa, którą też będzie się liczyło, ile osób po określonych formach pomocy podjęło zatrudnienie i ten poziom efektywności też będzie wpływał na pracę oceny, na ocenę pracy urzędu.
Pani dyrektor, ja jeszcze mam takie pytanie, jeśli pani pozwoli. A co, co z osobami po trzydziestce? Dlatego do czego zmierzam? Są osoby na przykład, które cały czas się kształcą i robią dodatkowe jakieś studia podyplomowe. I jest tak, że oni ten wiek przekraczają i teraz, żeby gdzieś nawet się zatrudnić, no wymagają jakiejś praktyki. To zazwyczaj ta praktyka była w formie stażu. No i tutaj, ja wiem, że pani może nie ma na to wpływu, nie? Ale co z takimi osobami robić? Jak im podpowiadać?
Wie pan co, ja powiem tak, no, rynek e, może u państwa jest trudno, tak, bo gmina jest dosyć daleko od tych ośrodków e, jak Stargard, Goleniów, Szczecin, bo to są główne miejsca zatrudnienia. Natomiast proszę mi wierzyć, to zatrudnienie jest i, i jeżeli, e, jak to, co mogę podpowiadać, jest praca dla fachowców. Jeżeli nie ma zawodowców, tych, którzy mają jakiekolwiek przygotowanie zawodowe, tą pracę naprawdę znajdujemy. Ja w przeciągu ostatnich e, dwóch miesięcy miałam zorganizowanych sześć giełd Pracy do nas na terenie, w obrębie Stargardu i zatrudnialiśmy nawet do Parku Goleniowskiego, do budowy jachtów panów. W tej chwili w minionym tygodniu trzydzieści pań do otwierającego się marketu w Stargardzie, także jest taka możliwość i proszę mi wierzyć, to nie jest tak naprawdę w naszym powiecie źle, żeby z tą pracą. Może rzeczywiście mówię, Państwo macie jedną chyba z najtrudniejszych gmin z tego powodu, że ta odległość jest dosyć znacząca. Natomiast chociażby właśnie jeden z tych nowych elementów to jest bon na zasiedlenie i jeżeli taka osoba, to nie mówimy o osobie młodej, każda osoba, która podejmie zatrudnienie powyżej osiemdziesięciu kilometrów od swojego miejsca zamieszkania, będzie mogła wystąpić do urzędu o dofinansowanie tego zasiedlenia. Mówi się, że jest to dwieście procent średniej krajowej, czy około siedmiu tysięcy, które może być wypłacane w transzach na zasiedlenie. Jeżeli umowa na, będzie zawarta na sześć miesięcy poza miejscem zamieszkania albo ten czas dojazdu e, środkami publicznymi w, do miejsca zatrudnienia z powrotem będzie przekraczał trzy godziny, taki, taka formuła również będzie zapewniona w tej nowej u-, ustawie. Że są nowe instrumenty, które mają powodować, żeby osoby wychodziły i były aktywne i to jest taka główna zmiana.
Lipca do Stargardu Szczecina jest sześćdziesiąt osiem kilometrów.
Dlatego też, e, no, osoby będą musiały wyjechać z gminy, jeżeli tej pracy tu nie będzie, żeby jej gdzieś poszukać albo chociażby tą aktywność do siedziby urzędu wykonać i tam, e, pracy poszukać.
Może sobie świetlicę przeprowadzić. Żeby załapie na promocję jakąś promocję pracę.
Pani dyrektor, jeszcze jedno pytanie ostatnie. Czy indywidualnie ktoś, kto szuka pracy, może do Pani tam do biura przyjść, się umówić, czy ma Pani każdy poniedziałek?
Pewnie. W każdy poniedziałek od trzynastej przyjmuję wszystkich, e, którzy mają jakikolwiek problem, wniosek, ale albo poza tym czasem to oczywiście indywidualnie trzeba już się umówić, bo tak jak dzisiaj jestem u Państwa, tych gmin jest dziesięć, a też mam jeszcze inne obowiązki, ale w poniedziałki od trzynastej ja albo mój zastępca, ale, e, w głównej mierze ja przyjmuję wszystkich, e, chętnych.
Umówić. Mhm. Proszę bardzo, Pan Przewodniczący ma
Yy, odnośnie tego bonu na, na zasiedlenie, to jest jednorazowa, podwójna, dwukrotna średnia krajowa? To jest jednorazowe, tak?
Nie, to jest wypłacane w transzach. Tak, to jest wypłacane tak, że każda osoba, ponieważ mm, ta osoba e, musi pracować przez sześć miesięcy na przestrzeni ośmiu miesięcy i co miesiąc musi przedkładać nam informację o tym, czy dalej pozostaje w zatrudnieniu, tak? I że zamiesz-, e, tam zamieszkuje. I te pieniądze są e, wypłacane na podstawie tych zaświadczeń.
To jest określona jakaś wartość tego bonu?
Tak, dwa, dwieście procent średniej krajowej. W tej chwili średnia krajowa wynosi około trzy tysiące osiemset, także, e, podwójna to ponad siedem tysięcy jest taka
siedem sześćset.
To jest jedna transza, tak?
możliwość.
Nie. To jest cała, cała, no o to pytam się właśnie.
To jest cała wartość bonu. Tak, to jest wartość bonu.
Cała wartość, ale w, w jakichś tam częściowych transzach, rozumiem, tak?
Tak.
To o to mi chodziło właśnie.
Dziękuję. Czy jeszcze są jakieś pytania do pani dyrektor? Może sołtysi?
My na pewno będziemy Państwa informować, wydamy broszury, bo nie chcieliśmy tego robić wcześniej niż ustawa wejdzie w życie. Jak w przyszłym tygodniu ustawa wejdzie w życie, my każdy z tych nowych instrumentów i to, co będzie się działo w formie broszur, wydamy po to, żebyście Państwo też na terenie gminy mieli czym dysponować.
Czy jeszcze są jakieś pytania do pani dyrektor? Proszę państwa, może sołtysi, państwo radni? Nie widzę, także dziękuję pani dyrektor za obszerne wyjaśnienia, udzielenie informacji.
Ja pięknie dziękuję. Jeszcze raz przepraszam za poniedziałek.
Także jak pani dyrektor ma obowiązki, to oczywiście zwalniamy. Chyba że pani dyrektor, dyrektor chce z nami posiedzieć do końca sesji, to też zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Niestety ta moja nieobecność spowodowana jest również tym, że moja zastępczyni ma nogę w gipsie od ponad miesiąca i pewnie jeszcze troszkę, także ja niestety, ale innym razem, a tym razem skorzystam z tego, że mogę wrócić. Pięknie dziękuję.
Dziękujemy pani dyrektor.
Do widzenia.
To było słychać.
Było, było.
Ręki nie wciągnął.
O tak?
Proszę Państwa, jesteśmy przy punkcie drugim porządku obrad.
Jak Jaro taki, o tak, to jest, wiesz, od, organizacyjny obowiązek.
Prosiłbym teraz o zabranie głosu pana burmistrza Andrzeja Racinowskiego, udzielenie informacji z działalności międzysesyjnej oraz realizacji wniosków z
Nie mam dość
Sprawozdanie z działalności burmistrza za okres od poprzedniej sesji, to jest dwudziestego ósmego marca do dwudziestego pierwszego
Ja widzę czarny albo biały. Bezpośrednio kolor.
Tak?
maja dwa tysiące czternastego roku.
Zauważyłeś to?
pierwszego kwietnia odbyło się comiesięczne spotkanie pana starosty w Stargardzie.
Ja nie patrzyłem. Ja widzę, ale nie stuka dzisiaj.
Omawiano między innymi uroczystości związane z Powiatowym Dniem Strażaków, który się odbędą
Daj mleczko panu Krzysiowi. Smoczek, smoczek masz?
dwudziestego czwartego dwudziestego czwartego maja, czyli, czyli w tą sobotę w Stargardzie.
Proszę o spokój, proszę Państwa.
Między innymi na tych uroczystościach, oczywiście oprócz, tak jak co roku, wręczenia nominacji czy nagród, odbędzie się także wręczenie sztandaru, który, jak Państwo pamiętacie, został fundowany przez gminy i, i powiatu stargardzkiego oraz starostwo i, i udział naszej gminy to w wysokości pięciuset złotych, tak jak wszystkich pozostałych gmin.
Nie.
A także na spotkaniu tym omawiano był yy, organizację Powiatowego Tygodnia Walki z Rakiem i Promocji Zdrowia, także w ostatni weekend yy, i kilka dni od, odbyło się na terenie naszej yy, wydarzenie związane z tym yy, tygodniem odbyły się także na terenie naszej gminy, między innymi był bieg uliczny, były rajd, a także Prelekcje czy pokazy związane właśnie z promocją zdrowia oraz badania, badania mammograficzne, które zostały sfinansowane na podstawie porozumienia przez Narodowy Fundusz Zdrowia, Urząd Marszałkowski i, i Gminę Ińsko. drugiego kwietnia u notariusza.